Cześć, witam Was w kolejnym wędkarskim punkcie widzenia. Ten chłodny weekendowy dzień. Przyszły przymrozki, przyszroniło nam trochę drzewa. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat odstrzału kormoranów. Jak dowiedziałem się, Okręg P Z W w Częstochowie wystąpił do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Katowicach o wyrażenie zgody na odstrzał kormoranów z terenu pięciu obwodów rybackich. Określił ich parametry i łowisk, które te obwody obejmują. Dyrektor Regionalnej Ochrony Środowiska w Katowicach wyraził zgodę na odstrzał do dwustu sześćdziesięciu osobników z tych pięciu obwodów rybackich, przy czym w pięciu obwodach rybackich jest to odstrzał do pięćdziesięciu osobników kormorana. W jednym przypadku zezwolił na siedemdziesiąt osobników do odstrzału i w jednym zgodę na czterdzieści. Ze szczegółami tej decyzji będziecie mogli się zapoznać na końcu filmu, gdzie zamieszczę tą decyzję i tam w szczegółach będziecie mogli się zapoznać. I jak pokazuje ten przykład, można zadbać o rybostan w swoich łowiskach, wystąpić o odstrzał i uzyskać na to zgodę. Z komentarzy, jakie zamieszczacie pod moim postem na ten temat, jest informacja, że również taką zgodę uzyskał okręg w Słupsku już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i uzyskał zgodę również w dwa tysiące dwudziestym szóstym, czyli w bieżącym roku. Jeżeli się chce, to można. Jeżeli się nie chce i mówi, że się nie da, no to niestety się nie da. Powiem Wam jedną rzecz, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony komentarz-, komentarzami zamieszczanymi przez wędkarzy pod postem, który zamieściłem w mediach społecznościowych na ten temat. Jest to rzeczowa, merytoryczna rozmowa. Bez zbędnego hejtu, jak w takich przypadkach bywa.
Z rozwagą o dbanie o środowisko naturalne, żeby to wszystko miało ręce, jak to się mówi popularnie, nogi, żebyśmy nie popadali z jednej skrajności w drugą, bo przyroda ma swoje prawa i nie możemy w nie ingerować. Na tym kończę ten krótki film. Jak zawsze proszę Was o merytoryczne komentarze, bez zbędnego hejtu, żebym nie musiał ich usuwać. Trzymajcie się. Do zobaczenia gdzieś nad wodą. Cześć.